Dzień dobry. Dziś chciałem zaprezentować uniwersalny moduł wejścia-wyjścia DALI dwa firmy ZENCONTROL. Urządzenie ma symbol Z C Relay cztery Pro. Moduł instalujemy na typowej szynie T H trzydzieści pięć. Szerokość modułu wynosi sto sześć milimetrów, czyli sześć modułów wmontowanych na szynę. Moduł wymaga zasilania dwieście trzydzieści woltów z sieci energetycznej. Jest zarządzany przez system DALI poprzez tradycyjną przewodową magistralę DALI, której piny są tutaj, lub przez łączność bezprzewodową w technologii Thread. Na froncie urządzenia znajdują się dwie kontrolki oraz dwanaście kontrolek klawiszy, czyli klawiszy podświetlanych. Kontrolka górna sygnalizuje podłączenie do sieci. Kontrolka dolna pokazuje podłączenie do magistrali DALI. Na górze po lewej stronie znajduje się przyłącze neutralne, przyłącze fazowe oraz zaciski magistrali DALI. Dalej są zaciski przekaźników w kolejności L jeden, L dwa, L trzy i L cztery. Na dole znajdują się piny wejściowo-wyjściowe zaznaczone jako I O jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem z pinami neutralnymi w środku. Jeśli chodzi o funkcję przekaźników, to sprawa jest prosta. Są to styki Normal Open, do których możemy podłączyć odbiornik dwieście trzydzieści woltów lub odbiornik na napięcie stałe do trzydziestu woltów. Obciążalność styków przekaźnika wynosi dziesięć amperów. Dopuszczalne jest przekroczenie, czyli prąd rozruchowy w zakresie czterysta dziewięćdziesiąt dwa ampery w czasie półtorej milisekundy. Moduł pobiera z magistrali DALI standardową wartość prądu wynoszącą dwa miliampery. Jeśli chodzi o ilość adresów w magistrali DALI zajmowanych przez moduł, to zależy to od ustawień. Podstawowa wersja, czyli cztery przekaźniki i osiem wejść, to cztery E C G, czyli cztery przekaźniki i jeden E C D z ośmioma instancjami. Instancje możemy sobie dowolnie konfigurować w trzech wersjach. Pierwsza wersja to push button, czyli do styku podpinamy łącznik monostabilny i możemy konfigurować jako przycisk. Druga wersja to Absolute Input, gdzie do pinów podłączamy łącznik krańcowy i możemy podawać do systemu DALI sygnał zamknięte, otwarte. Trzecią opcją jest konfiguracja jako czujnik ruchu. Możemy do tego pinu podłączyć zwykły czujnik ruchu ze stykami bezpotencjałowymi i wtedy sygnał podawany do magistrali DALI będzie sygnałem wykrycia ruchu. Każdy z tych ośmiu pinów możemy także skonfigurować jako wyjście D C. Wtedy podając na dany adres wartość od zera do dwustu pięćdziesięciu czterech, otrzymamy na wyjściu napięcie zero dziesięć lub jeden dziesięć wolta. Sygnał ten możemy podłączyć do starszego typu zasilacza ściemnialnego w systemie zero dziesięć bądź jeden dziesięć. Kiedy dane wyjście skonfigurujemy jako D C, jedna z instancji zmienia się na adres E C G. Teraz pokażę konfigurację urządzenia w kontrolerze ZENCONTROL. Urządzenie pojawia się w zakładce Device Location jako poczwórny relay z ośmioma kanałami wejścia-wyjścia. W zakładce Device Type możemy skonfigurować sobie urządzenie. W tej chwili jest ustawione urządzenie jako jedno wyjście zero dziesięć wolta i siedem switch. Adresy widzimy, że cztery podstawowe adresy relayów plus jeden adres dodatkowy wyjścia zero dziesięć wolta.
Przechodzimy do zakładki Relays. Mamy tutaj cztery przekaźniki jako D T siedem. Przejdźmy teraz do zakładki D C. Figuruje tu jedno wyjście, które jest skonfigurowane jako zero przecinek dziesięć wolta. Możemy tutaj zmienić sobie na jeden przecinek dziesięć wolta. Możemy także ustawić krzywą ściemniania. W tej chwili jest ustawiona jako logarytmiczna, ale oczywiście możemy skorzystać z ustawienia linearnego. Przejdźmy teraz do urządzeń E C D, czyli Instance Type, gdzie możemy sobie dane urządzenie skonfigurować. Rozwijamy tutaj listę i widzimy opcje, które udostępniła nam firma ZENCONTROL. Możemy mieć osiem switchy, bądź każdy z pinów możemy indywidualnie ustawić. Możemy też wyłączyć wszystkie piny wejściowo-wyjściowe. Jadąc po kolei, klikamy na push button, gdzie otwiera nam się pięć instancji ustawionych jako push button. Push buttony oczywiście możemy ustawić do dowolnej grupy adresu broadcastu systemu adresowego bądź systemu zmiennych i nadać odpowiednią funkcję temu push buttonowi. Funkcji, jak widzimy, jest sporo. Czyli pięć wejść w tym urządzeniu jest w tej chwili ustawiona jako push button. Podłączamy do niego klawisz monostabilny i wykorzystujemy jako klawisz typowo dalowski. Następne wejście to Absolute Input. Tutaj mamy skonfigurowane jedno wyjście. Podobnie możemy je skierować do grupy adresu broadcastu systemu adresowego lub systemu zmiennych. Możemy też nadać różne funkcje. W naszym przypadku ma to być wejście cyfrowe.
Przejdźmy teraz do wejścia czujnika ruchu Occupancy Sensor. Tutaj też mamy jeden pin skonfigurowany w ten sposób. Oczywiście czujnik ruchu możemy skierować podobnie do danej grupy, adresu broadcastu systemu zmiennych lub systemu adresowego. Możemy też ustawić, czy dany czujnik ma pokazywać obecność, nieobecność lub inne opcje. Do pinów ustawionych jako Occupancy Sensor podłączamy zwykły czujnik ruchu, taki najprostszy, z, ze stykami bezpotencjałowymi, i wtedy ten czujnik zamieniamy w ten sposób jakby na czujnik typowo dalowski. Urządzenie jest bardzo uniwersalne i polecam go wszystkim do zastosowania. Dziękuję za uwagę.